Ile zarabia nowo wybrany, ile zarabiają nowo wybrani burmistrzowie, prezydenci miasta i wójtowie? To jest bardzo ciekawy temat ze względu na wybory, które właśnie miały miejsce. A myślę, że tutaj Marcin nam się bardzo ładnie będzie w stanie wypowiedzieć, jako że sam jest samorządowcem, czy też był samorządowcem.
Tak, jeszcze niedawno byłem samorządowcem.
No to dobra, to czytam za bankierem, słuchajcie. Ile zarabia radny, sołtys, burmistrz, poseł, wójt i ile prezydent? Więc jakby tutaj bankier bardzo ładnie wyliczył, jakbyście się kiedyś zastanawiali i nie wiedzieli do tej pory, ile zarabiają tacy ludzie na takich funkcjach, to w celu ustalenia, ile zarabia burmistrz, sołtys czy radny miasta, trzeba przewertować kilka ustaw i rozporządzeń. Każda jednostka samorządowa samodzielnie ustala wynagrodzenia dla przedstawicieli mieszkańców wyznaczanych w wybranych samorządach. No i tutaj jakby oszczędzimy wam bardzo dużej ilości tekstu i przejdziemy do konkretów. Ile zarabia prezydent? Słuchajcie, wynagrodzenie zasadnicze 17 500, dodatek funkcyjny 7,5 tysiąca, dodatek za wysługę lat. W sumie prezydent otrzymuje pensję w wysokości 25 051 zł miesięcznie brutto. Brutto, brutto.
Brutto, dokładnie. Brutto.
No to
Czyli 45% trzeba od razu odliczyć.
kurde, umówmy się, to jest jakby pensja, nawet bym nie powiedział prezesa.
Mida w IT.
Właśnie, ale
To jest taka pensja, no może nie mida, tak, ale takiego seniorka, już bym powiedział w IT, albo powiedzmy dobrego menedżera w korpo.
pamiętajcie o tym, że te przepisy dotyczące wynagrodzeń burmistrzów i wójtów zmieniły się niedawno, bo wcześniej była to połowa tej kwoty.
Mhm.
Była w maksymalnych widełkach, więc tak naprawdę od niedawna zarabiają takie pieniądze.
I to też zależy od wielkości gminy, wielkości miasta.
I tak, gminy. I uchwały, jaką
Mhm.
Tak.
zrobi Rada Gminy dotyczącą wynagrodzenia, bo to Rada uchwala jak będzie wynagrodzenie wójta i burmistrza. Ale powiem wam ciekawostkę. Jeżeli gmina na przykład ma budżet na poziomie, nie wiem, 60-80 milionów, to tak jakbyś zarządzał organizacją generującą takie przychody, nie?
Mhm.
Mhm.
I teraz popatrz sobie na odpowiedzialność, jaka jest, jeżeli zarządzasz takim budżetem i zarabiasz 7 tysięcy złotych, nie?
Mhm.
To jakby to dla mnie to było w ogóle nie do pomyślenia, że urzędnicy typu właśnie wójt i burmistrz zarządzając organizacją z budżetem 60, 80, 100 milionów, zarabiają takie pieniądze.
No ale to właśnie jest ten problem, który my mamy, tak, że po prostu przez to, że to są tak niskie wynagrodzenia, do pracy w urzędach pchają się z całym szacunkiem, ale często ludzie, którzy tak są średnio generalnie ogarnięci i przez to, że są średnio ogarnięci, to dostajemy takich burmistrzów, wójtów i tak dalej. Nie mówię, że o wszystkich oczywiście, bo zaraz mnie tutaj zjedzą, tak, ale wiesz, o co mi chodzi.
Mhm.
To tak samo jak było, wiecie, nowa ustawa związana z Porozumieniem Zielonogórskim, jeśli chodzi o NFZ, tak, gdzie to właściciel szpitala, dyrektor szpitala był jakby menedżerem, nie? I jego rolą było rozdysponowywanie budżetów i tak dalej, i tak dalej. I miał też jakby szukać jakby finansowania i tak dalej. No i kurde, ilu tak naprawdę lekarzy, bo oni najczęściej byli dyrektorami szpitali, ilu tak naprawdę lekarzy jest dobrymi menedżerami? No niewielu w gruncie rzeczy, nie?
Dokładnie. Wiesz, ciekawy case naszego wójta generalnie, bo on jest bardzo przedsiębiorczy i jesteśmy jedną z dwóch gmin w Polsce, która ma inkubator przedsiębiorczości, więc Widać jakby gdzieś na każdym kroku.
Mhm. Przedsiębiorców w większości przypadków się po prostu pomija.
No.
To jest fajny zastrzyk gotówy, ale to się pomija całkowicie, nie tworzy dla nich infrastruktury, nie tworzy im się siatki, jakiejś znajomości, koneksji, nie tworzy się absolutnie nic.
Ale no, inkubator macie?
Tak, ale popatrz.
Ale to wiesz, strefa gospodarcza na przykład w wielu gminach występuje, nie?
Tak, no. U nas akurat gmina jest na tyle mała i nie ma tak dużej działki, bo chcieliśmy zrobić jakąś specjalną strefę ekonomiczną, ale no jakby gdzieś nie było przestrzeni i miejsca do tego, nie?
Mhm, okej. Słuchajcie, bo ja nie skończyłem tego artykułu w gruncie rzeczy czytać. Co dalej? Posłowie ile zarabiają? Słuchajcie, mówiliśmy prezydent 25 brutto, no teraz tak, posłowie zarabiają, to już tak bardzo konkretnie, otrzymują mniej więcej 16 754 zł brutto. No to <laughs> poseł zarabia, słuchajcie, nie dużo mniej niż prezydent, tak?
I potem zdziwko, że są afery wizowe <laughs> i się załatwia wizy za kasę.
O 9 kawałków. No bo trzeba to... Słuchaj, no to przecież chyba Dariusz Saryusz-Wolski, tak się chyba nazywał, taki poseł Europarlamentu, który był wcześniej z Platformy, potem przeszedł do PiSu.
Tak.
No to on napisał taką piękną książkę, jak jako poseł Europarlamentu można wyciągnąć dużo większe wynagrodzenie, bo tam masz różne subsydia, dodatki, to, tamto, na kasę, na biuro, na ludzi, na asystentów i jak można wyciągnąć dużo więcej kasy, nie? Ale dobra, jadę dalej, słuchajcie.
Taki poradnik, tak?
Tak, <laughs> taką książkę napisał. Myślę, że nie poradnik, ale jakby trochę to tak wyszło, że poradnik. I teraz tak, jeszcze ile zarabiają prezydenci miast? No to tutaj teraz widzicie na ekranach screen, ile zarabiają prezydenci miast. To możecie sobie zobaczyć. A ja przeczytam i właściwie powiem, że prezydent Warszawy jest najlepiej zarabiający, no, można się domyślić, spośród prezydentów miast, bo zarabia 11,3 tysiąca złotych miesięcznie z dodatkami w sumie, ale z dodatkami wychodzi mu 20 kawałków.
11,3?
20 tysięcy, no brutto, wszystkie kwoty są podawane brutto.
Netto czy brutto? Netto. Nie, to wcale nie jest dobre wynagrodzenie, jeżeli chodzi o prezydenta Warszawy.
Co ty mówisz?
Ale ja to pokażę na przykładzie naszej gminy. Jaka jest stawka rynkowa na przykład za pozyskanie 10 milionów do biznesu?
Żadna?
Ile to? Inaczej, jak ktoś pozyskuje dla ciebie kapitał w postaci 10-20 milionów, to jaki procent od tego kapitału jest dobrą stawką rynkową?
Ale to w sensie prowizja, tak?
Tak, no
Prowizja.
Nie wiem, nigdy nie...
5, 7, 10%, do 10% kosztu kapitału masz pozyskanie, nie?
Okej. To myślę, że tutaj masz specjalistę od pozyskiwania kapitału, Łukasz.
Tak, no generalnie tak jest, nie? I teraz popatrz sobie z perspektywy na przykład, nie wiem, naszej gminy, która przez ostatnie 5 lat kadencji dostała prawie 100 milionów dofinansowań, za którymi trzeba było latać, nie?
Mhm.
Mhm.
I teraz pracuj za 7 tysięcy złotych miesięcznie, podejmując ryzyko nawet pójścia do więzienia, jeżeli popełnisz jakiś błąd, nie? Więc w ogóle ta ustawa zmieniająca wynagrodzenia burmistrzów i wójtów to był chyba najlepszy krok, który zrobił PiS w ostatnim okresie czasu.
Mhm.
Ciekawostką jest też to, że u nas w naszej gminie na przykład dieta radnego do momentu, kiedy my zaczęliśmy jakby gdzieś być w Radzie, to było 120 zł miesięcznie.
Mhm.
Sorry, 120 za posiedzenie.
Mhm.
To tak naprawdę, wiesz, jak miałeś gdzieś dojechać, to nawet na paliwo nie było, tak mówiąc seryjnie, a chodziło o zarządzanie budżetem gminy na poziomie tam 40 milionów złotych.
To pozwól, że uzupełnię, bo tutaj artykuł to dokładnie cytuję, bo radny powiatowy zarabia 3006 zł miesięcznie, a radny gminny zarabia 2147 zł.
To ciekawe, w której gminie generalnie, bo w naszej gminie dopiero my podnieśliśmy ze 120 do 350 miesięcznie, więc tak.
No ale to miesięcznie piszą, tak? To nie wiem, ile tam jest tych...
No ale to 350 miesięcznie.
No tak, czy nie, miesięcznie?
Ja mówię, oczywiście, że tak.
Powiedział już za posiedzenie.
Nie, wcześniej było 120 za posiedzenie, a my zmieniliśmy do 350 miesięcznie przy gminie, która ma w tej chwili 60 milionów budżetu.
Mhm.
Nie? I 15 radnych.
A to 60 to rzeczywiście mało, nie?
I 15 radnych, nie? Więc 350 zł tak naprawdę nie wystarcza na paliwo de facto. Wiesz, dalej w samorządach jest przekonanie, że bycie samorządowcem to jest służba publiczna. Ja się zgadzam, że to jest służba publiczna, ale jeżeli ktoś ma efektywnie pracować, to powinien przynajmniej mieć zwrócone koszty zarządzania tą gminą, nie? Więc cieszę się, że to się zmienia, nie?
No bo wiesz, bo to jest paradoks. To jest paradoks, no jakby ludzie nie chcą, żeby, wiesz, samorządowcy dostawali tam dużo kasy, no bo co to, darmozjady, tak? Siedzą tam, a z drugiej strony
Problem
Nie no, oczywiście, że darmozjady.
idziesz coś załatwić,
Wszyscy samorządowcy są
jest gdzie indziej i już o tym
nic nie możesz załatwić.
darmozjazdami.
rozmawialiśmy, że tutaj na drodze jest trochę też legislacja, bo w momencie, kiedy te dochody dla tych samorządowców były wyższe, to nagle uśmiecha się ZUS o składki i nagle się robi nie 2 razy więcej, tylko 3 razy więcej. I tu jest, myślę, też największy kłopot, żeby to jakoś systemowo rozwiązać. Ale zgadzam się z Marcinem, że za takie pieniądze dobrego menedżera nie jesteś w stanie pozyskać i to naprawdę w części przypadków muszą być ludzie z misją, żeby na coś takiego się zgodzić. Ja wam powiem szczerze i uczciwie, że w życiu do gminy, do urzędu nie chciałbym nawet iść za żadne pieniądze, a już nawet nie mówię o takich niskich, o jakich my tutaj rozmawiamy na dzień dzisiejszy.
O ile ja się nasłuchałem generalnie od niektórych mieszkańców, że zwiększyliśmy wynagrodzenie ze 120 do 350 zł, to był szok.
Mhm.
No to tak jak PiS swego czasu obniżył wynagrodzenia posłów, nie?
Dla mnie, jako taki kulturowy. No.
No, żeby nie było oburzenia społecznego. No, ale...
Znaczy ja nie byłem dla pieniędzy w gminie de facto, bo wiesz, 350 zł za posiedzenie.
No nie, ty byłeś tam po to, żeby powstał ten akcelerator.
Oczywiście, że tak, dokładnie. To była moja misja numer 1, ale w ogóle nasza gmina przez ostatnich 5 lat bardzo się rozwinęła, dlatego cieszę się, że tam byłem w tym czasie. Nawet podczas ostatnich wyborów jeden z mieszkańców zarzucił mi, że 22 razy nie byłem na sesjach Rady Gminy. Ja mówię tak, 100 milionów dotacji rekordowo w całej kadencji. Zrobiliśmy rekordową liczbę dróg. Poszło rekordowe środki na różnego rodzaju inwestycje w gminie i napisałem mu, to wyobraź sobie, co by było, gdybym był na wszystkich.
Mhm.
Okej, czyli słuchajcie, nie oburzajmy się tak bardzo na wynagrodzenia naszych radnych, bo możemy mieć gorszych.
Trzeba spojrzeć na to w ten sposób, że jeżeli my chcemy dobrze zarabiać, uważamy, że jesteśmy warci więcej i robimy dobrą robotę, to też dajmy zarobić tym, którzy robią dla nas społecznie, dla naszych gmin, miejscowości, miast, miasteczek, wsi dobrą robotę.
Swoją drogą, jak będziecie mieli kiedyś okazję zatrudnić byłego burmistrza albo wójta, to to jest dobry kierunek generalnie,
Piękne.
Brać od ręki, mówisz?
bo no to powiem wam też tak, bo tak gdzie obowiązki, które służą, które jakby gdzieś mają burmistrzowie i wójtowie, budują w nich pewnego rodzaju poczucie odpowiedzialności, nie? I teraz jeżeli oni potrafili pracować za 5, 7, 10 tysięcy złotych jako menadżerowie, biorący taką odpowiedzialność na siebie, to oni mogą być świetnymi menadżerami w organizacji i firmie.
Mhm. Znaczy tylko bym się zastanawiał, na ile gmina przypomina biznes, nie?
Powiem ci, że bardzo przypomina biznes, bo ma z jednej strony swoje przychody, które ma z dotacji, z podatku, z PIT-u, z CIT-u, z podatku od nieruchomości.
Mhm.
A dział sprzedaży jak działa w gminie?
To nawet nie jest dział sprzedaży, de facto jest Rada Gminy, która jakby gdzieś uchwala, skąd będą jakie źródła finansowania. Co roku mamy uchwalany budżet i powiem ci, że ja dzięki byciu radnym bardzo dużo wyciągnąłem z tego dla biznesu, do siebie, tak.
No ciekawe, okej.
W kwestii zarządzania budżetem, w kwestii nawet rady, bo też mam radę teraz w firmie u siebie, więc no, powiem wam, że model działania gminy jest bardzo fajnym modelem do powielania w biznesie.
Defraudacji też się nauczyłeś?
Nie.
<laughs> Ja <clears throat> powiem taką historię w takim razie, bo ja lubię takie historie z życia. Kiedyś mam dalej kolegę, który pracował kiedyś jako taki gość, który, jak są szkoleniowcy, którzy jeżdżą po całej Polsce, robią szkolenia z czegoś, to on był takim supportem, nie? Czyli tam przygotowywał wszystko, tam załatwiał hotel i tak dalej, na miejscu rzutnik, ustawiał wszystkie materiały, bla, bla, bla. I sprzedawała ta firma, w której ten szkoleniowiec pracował, sprzedawała różne szkolenia, ale topowym ich szkoleniem było, jak wygrać przetarg. <laughs> Publiczny oczywiście, nie? I po prostu takie po prostu tłumy zawsze. Jak wygrać przetarg publiczny w gminie i tak dalej, i tak dalej.
Normalnie złożyć najlepszą ofertę.
Tak jest. Dokładnie tak to wygląda. Dokładnie tak to się robi i na tym skończmy w takim razie. Panowie, i proponuję przejść do kolei.
Swoją drogą tylko dołożę ci do tego tematu, że ja jako radny zarabiający 350 zł miesięcznie nie mogłem brać udziału w przetargach, ani żadna moja rodzina, bo badało to RIO, czyli taka jednostka, która bada tego typu rzeczy i w momencie, kiedy ja przystąpiłbym do przetargu, to jestem eliminowany jako radny, wykreślany jako radny.
No, to też takie były szkolenia właśnie na to, jak takie rzeczy omijać.
Tak, dokładnie. Dlatego nie jestem, dlatego jak powiedzieć, zmieniłem trochę zdanie i stwierdziłem, że wolę być przedsiębiorcą lokalnym i budować biznes niż angażować się.
To na pewno jest dobra decyzja. To na pewno dobra decyzja.
Tak.